Dalszym ciągu będą przybywali do nas uchodźcy, będą przybywali do naszego kraju, będą oczekiwali od nas pomocy. <clears throat> My wprawdzie sobie z tą sytuacją jako państwo i jako społeczeństwo, jako samorządy radzimy, ale ta fala nie ulegnie w najbliższym czasie zakończeniu, jak wychodzi na to z sytuacji politycznej.
Tak, cały czas to Polska jest tym kierunkiem, gdzie w większości ci uchodźcy właśnie zmierzają, do którego zmierzają. Czy te rozwiązania już, może ta współpraca pomiędzy stroną ukraińską a stroną polską, ona już jest lepsza? Na jakim poziomie to wygląda? Bo na początku wiemy o tym, że były pewne nieporozumienia, nieścisłości, może brak skoordynowanych działań pomiędzy stroną ukraińską a stroną polską, jeśli chodzi o przyjmowanie uchodźców. Jak to dzisiaj wygląda?
No, trudno było koordynację i brak chaosu, kiedy zdarzyło się to, co się zdarzyło, czyli rosyjska agresja na Ukrainę. Zdarzały się różnego rodzaju przypadki choćby zatykania się tej granicy. No ale jak w tej chwili patrzymy się na przykład na naszych niemieckich sojuszników i przyjaciół, którzy mają problem ze znacznie mniejszą ilością uchodźców, która do nich przybywa, to rozumiemy, że takie rzeczy mogły się zdarzyć. Współpraca między Polską i Ukrainą w tym momencie jest bardzo dobra. Bardzo dobrze współpracują ze sobą lokalne samorządy, współpracują ze sobą straże graniczne. Jest dobrze, ale oczywiście na tyle dobrze, na ile może być dobrze w sytuacji, kiedy przez granicę przesuwają się tysiące, a nawet już w tej chwili ponad milion osób i liczymy na to, że mimo tych wszystkich problemów uda się tą dobrą współpracę utrzymać.
Panie rzeczniku, wczorajsze spotkanie przedstawicieli Trójkąta Lubelskiego, jakie są główne może nie założenia, bo o założeniach tutaj trudno mówić, ale raczej postanowienia tego Trójkąta?
No, Trójkąt Lubelski istnieje już od dłuższego czasu, istniał przed wybuchem wojny i opierał się na...
No tak, ale mówię tu o wczorajszym spotkaniu, o tym spotkaniu wczorajszym, panie rzeczniku.
Przede wszystkim, pani redaktor, najważniejszym efektem wczorajszego spotkania jest podtrzymanie przez Polskę i Litwę bardzo mocnego wsparcia dla Ukrainy w tej sytuacji, która jest, i deklaracja, że będziemy bardzo mocno wspierali Ukrainę na forum międzynarodowym. Polska i Litwa należą do Paktu Północnoatlantyckiego. My mamy bardzo wiele rzeczy, które możemy tam osiągnąć, choćby wsparcie dalszego rozszerzenia sankcji przeciwko Rosji, zwłaszcza w kwestii sektora energetycznego. Możemy w dalszym ciągu bardzo mocno wspierać rozszerzenie sankcji na rosyjski system bankowy, bo on nie jest całkowicie uzupełniony. Znajdują się w dalszym ciągu banki poza tym wyłączeniem ze SWIFT-u. I możemy bardzo mocno apelować o wsparcie na Ukrainę dla wszelkich możliwych sposobach na forum NATO i Unii Europejskiej. Takie jest zadanie przyjaciół Ukrainy, jakimi są Polska i Litwa. I to zostało wczoraj bardzo mocno premierowi Szmyhalowi powiedziane przez panią premier Litwy i pana premiera Morawieckiego. Wszelkie możliwe wsparcie, powtórzę raz jeszcze.
To bardzo proszę, posłuchajmy też fragmentów wypowiedzi po spotkaniu. Bardzo proszę o te fragmenty wideo.
Gdy wojna rozlewa się po całej Ukrainie, my musimy być spójni w naszych działaniach wobec Rosji i sankcjach nakładanych na Rosję. Dlatego dziękuję Republice Litewskiej za to, że na ostatnim posiedzeniu Rady Europejskiej w Paryżu właściwie byliśmy nie tylko na jednej długości fali, ale bardzo zdecydowani w naszych głosach dotyczących tego, jakie sankcje powinny być nakładane na oligarchów, na przemysł rosyjski, sankcje technologiczne, sankcje na dobra podwójnego użytku, czyli te, które mogą służyć także do celów militarnych, zamrożenie majątku zarówno państwa rosyjskiego, jak i oligarchów rosyjskich. Ten majątek niech służy na odbudowę Ukrainy. Szanowni Państwo, czyż to nie jest najbardziej naturalne podejście do tego, co się dzieje? Brutalny agresor, mordujący dzieci, kobiety, starszych, mężczyzn, napadający na kraj. Niech zapłaci za to.
Ukrainą kainuotų kaip įmanoma brangiau.
Powinniśmy rozszerzać te sankcje, żeby wojna przeciwko Ukrainie kosztowała jak można najbardziej, żeby była jak najdroższa.
Siekiame taip pat Putino, Lukašenkos ir kitų atsakingų asmenų atsakomybės už karo nusikaltimus Ukrainoje.
Również dążymy do tego, żeby Łukaszenka i agresorzy odpowiedzieli za przestępstwa wojenne.
Lietuva inicijavo kreipimąsi į Hagos tribunolo prokurorą su prašymu pradėti tyrimą dėl Rusijos ir Baltarusijos karo nusikaltimų ir nusikaltimų žmoniškumui.
Zwróciliśmy się do sądu w Hadze i są zbierane, gromadzone są dowody na te działania i zupełnie nie wątpię, że tych ludzi dosięgnie sprawiedliwość.
Yra renkami įrodymai ir kiek neabejoju, kad šie žmonės sulauks pelnyto atlygio. Ir Lietuva, ir Lenkija nuosekliai rėmė ir toliau remia Ukrainos eurointegracinius siekius.
I Litwa i Polska wspierają dążenia Ukrainy do integracji.
Jokiai tautai, jokiai šaliai nėra.
Biorąc pod uwagę aspekt militarny, ewidentnie są jakieś kłopoty w prowadzeniu konsekwentnej ofensywy mającej po pierwsze na celu zajęcie Kijowa jako ośrodka politycznego oraz zajęcie większych miast Ukrainy, aby po prostu tą Ukrainę już podzielić na regiony, tak jak sobie Rosjanie to wyobrażają, że jak zajmą miasto obwodowe, no to będzie to osobna wręcz jednostka terytorialna, która może ubiegać się o uznanie niepodległości. To się nie udaje. To się nie udaje. Ciągle jakby działania te wojskowe Rosji wyglądają tak, jakby oni oczekiwali marszu wyzwoleńczego, ludność obrzucająca ich kwiatami, I są wręcz zaskoczeni jakimkolwiek oporem. Nie wiem, jak pracuje, znaczy podejrzewam, że praca polityczno-wychowawcza w armii rosyjskiej jest skierowana po prostu tylko na utrzymaniu wrogości wobec nacjonalistów ukraińskich, ale nie ostrzega się żołnierzy, że napotkają wrogą ludność cywilną.
Według ukraińskich sił zbrojnych straty Rosjan to 12 tysięcy zabitych, rannych lub wziętych do niewoli. Ukraińcy podali, że zniszczyli chociażby 1165 pojazdów opancerzonych oraz 353 czołgi.
Krytycznie podchodzę do danych o stratach rosyjskich przedstawionych przez stronę ukraińską. Ja ciągle będę powtarzał, że trwa wojna informacyjna, tak powinien działać ukraiński resort obrony, aby pokazać ogrom strat rosyjskich. Ale nawet dzieląc przez trzy te dane ukraińskie, to straty rosyjskie są duże. Są duże.
Rosjanie mają problemy z siłami okupacyjnymi. Wojsko zajmuje miejscowości, ale ludność cywilna nie chce współpracować. Rosjanie nawet nie mają kogo wziąć do władz lokalnych.
Więc Rosjanie idą już w takim kierunku, że na przykład w obwodzie chersońskim zaczynają tworzyć administracje wojskowe do zarządzania zajętym terytorium. Na Ukrainie pojawia się, to już wiadomo było, że pojawiła się Gwardia Narodowa Federacji Rosyjskiej, ale co <laughs> zwróciło moją uwagę, na Ukrainę trafił już OMON, czyli jednostki policyjne Gwardii Narodowej, no, które mają tylko specjalizację jedną, tłumienie protestów ulicznych.
11 marca rosyjski minister obrony Szojgu oświadczył, że Rosja jest skłonna zwerbować 16 tysięcy ochotników z Bliskiego Wschodu.
Oczywiście możemy to włożyć w pewien fragment jako wojny psychologicznej, zastraszamy społeczeństwo Ukrainy, że przyjdą islamiści i zrobią z wami porządek. Ale z drugiej strony no, w pewnej skali zapewne Rosjanie użyją tych najemników. Co jest ciekawe, w Rostowie nad Donem trwa, znaczy w obwodzie rostowskim, trwa werbunek wśród więźniów osadzonych w koloniach poprawczych. Rekruterzy z armii rosyjskiej przyjeżdżają i mówią, dostaniecie amnestię, podpiszcie tylko bumagę, że idziecie na front. I często to nie są ludzie w ogóle przygotowani do służby wojskowej. Także tutaj widać jakąś taką sygnały otrzymujemy jakiejś gigantycznej prób mobilizacji, ale nie wojska, tylko sił pomocniczych i to złożonych z różnej kategorii ludzi. To już sygnalizuje, że Rosjanie mają duży kłopot z opanowaniem nawet zajętym trwałym stabilizacją okupacyjną, osiągnięciem takiego stanu, przynajmniej na razie.
Przykładem działań wobec ludności cywilnej jest sprawa korytarzy humanitarnych w Mariupolu.
Mimo że Władze ukraińskie dogadują się z Rosjanami codziennie rano do otwarcia iluś tam korytarzy humanitarnych. To na przykład jeśli chodzi o Mariupol, Rosjanie zdecydowanie stwierdzili, że ten korytarz humanitarny nie będzie działał, ponieważ siły ukraińskie zaminowały drogi. Jeżeli ich nie rozminują, to oni nie gwarantują korytarza humanitarnego. Jest to oczywiście wybieg. To, co się dzieje wokół Mariupola, to mam wrażenie, że po prostu jest to jakaś zemsta za opór stawiany w 2014 roku. To miasto ma zostać ukarane. Zresztą działa tam batalion Ajdar, szczególnie znienawidzony przez Rosjan. I oni po prostu chcą to miasto zniszczyć, nawet uniemożliwiając ucieczkę ludności cywilnej. Korytarze humanitarne, które są otwierane, kierują się do Kijowa, Żytomierza i Zaporoża. Z miejscowości, które są, jak rozumiem, w strefie bezpośrednich walk. Te korytarze, to, mam nadzieję, będą funkcjonować, no ale one są i tak narażone na ostrzały, na to, że Rosjanie zdecydują się na przykład ostrzelać teren w pobliżu tego korytarza i po prostu przerwać ewakuację ludności.